Boże Ojcze, prosimy Cię o moc Ducha, o Jego dary, o to, abyśmy potrafili stanąć przed Tobą w pokorze i doświadczać ponownie wielkiej łaskawości Twojego miłosierdzia. Witam Was serdecznie, drogie siostry i drodzy bracia. Wczoraj nasz Kościół zamienił się w wieczernik Bożego Miłosierdzia. Stanęliśmy przed Panem Bogiem z naszymi słabościami, grzechami. Minęło 24 godziny i nadal wiemy, że jesteśmy słabi. Ale prawda Bożego Miłosierdzia oznajmia światu i każdemu z nas, że miłosierdzie jest darmowe. A Pan Jezus nie jest matematykiem ani rachmistrzem naszych grzechów. Dlatego tego, czego najbardziej potrzebujemy, abyśmy patrzyli na Jezusa. Mistyka chrześcijańska na czele z Eckhartem, z Janem Taulerem wołała: patrzmy na Jezusa. Patrzmy na Jezusa. I to jest najważniejsze, ważniejsze niż patrzenie na swój grzech. Bo wiecie, że z niektórymi grzechami będziemy walczyć do śmierci, nawet nas do trumny z tymi grzechami położą. Bo Pan Jezus jest tym, który nas uczy, że Ojciec nie patrzy na wyniki, Pan Jezus patrzy na wysiłek. A te dni, któreśmy byli, to dni naszego wysiłku stawania przed Bogiem. Patrzenia na Jezusa miłosierdzia. Pamiętajcie, Jezus patrzy na wysiłek, a nie na wyniki. Wyniki możemy mieć słabe i wielu z nas ma słabe wyniki, gdy chodzi o naszą pracę moralną. Bo stara pokuta albo stare to, co pokutuje nad nami, to to, że zawsze nam się wydaje, że wszystko jest w naszych rękach. Nie wszystko jest w naszych rękach. My, chrześcijanie, musimy się ciągle uczyć, że wszystko jest w rękach Boga. Wszystko jest w rękach Chrystusa.
Pytali kiedyś jednego milionera, jak się dorobił takiej fortuny i takich pieniędzy. Opowiada, że kupił najpierw 2 jabłka. Wychuchał je, wypielęgnował, wyczyścił. Potem mu się udało kupić następne 4. Te 4 też tak pielęgnował, chuchał. Podpowiadał, jakie są piękne. Potem kupił 8. A potem jeszcze więcej. I powiada, kiedy już miałem ciężarówkę jabłek, umarła moja ciotka i podarowała mi milion. Nie wszystko od nas zależy. To są nasze próby, nasze wysiłki i Bóg je widzi. Wysiłki, żeby dojść do nieba. I tu się nie liczą nasze takie przymilania się. Proszę księdza, od 15 lat śpiewam w chórze, byłem na 20 pielgrzymkach, studiowałem na KUL-u, znam księży. I co z tego? Co z tego, gdy Chrystus zbawia za darmo? Gdy Bóg Ojciec okazuje swoje miłosierdzie za darmo. I to jest to, co jest czasami największym naszym przekleństwem, bo trudno nam w to uwierzyć. Trudno uwierzyć. Może dlatego, że nasze miłosierdzie jest ograniczone. Ale Panu Bogu nigdy się nie znudzi przygarnianie i szukanie nas. Przygarnianie i szukanie nas. Dlatego Jezus ciągle przychodzi i pyta, czego naprawdę chcesz? Czego tak naprawdę pragniesz? Co jest dla ciebie najważniejsze? Co jest? I gdy stoimy w obliczu Bożego miłosierdzia, które w jakiś sposób jest zobrazowane przez ten obraz, który nam towarzyszy, to co widzimy, to to, że Chrystus jest w drodze. On idzie, On wychodzi. Bo to, co jest w miłosierdziu najbardziej fantastyczne, to to jakieś przynaglenie Boga, żeby nas znaleźć. Jakieś przynaglenie Boga, gdy widzi nasz wysiłek, kiedy widzi, że my zrobiliśmy jakiś krok w Jego stronę, to On jakby przyspiesza, jakby rusza. Pamiętacie tę scenę z synem marnotrawnym, gdy po tych wszystkich swoich dramatycznych przygodach wraca do domu i zapisał ewangelista, że ten ojciec wybiegł mu naprzeciw. Ojciec jakby się zerwał i wybiegł mu naprzeciw z szybkością, z radością, że on zrobił krok, że on zrobił jakiś wysiłek, że wraca.
Wyobraźcie sobie, że jesteśmy przyjaciółmi tego ojca. I teraz siedzimy z tym ojcem w domu przy herbacie albo przy kawie i ktoś mówi, twój syn wraca. I gdyby ten się zrywał, to byśmy powiedzieli, ej, poczekaj, co się tak śpieszysz? Niech przyjdzie, niech się wytłumaczy, gdzie był. Niech nas przekona, że to jest taka poprawa dobra. To takie ludzkie myślenie. Poczekaj, niech powie, gdzie te pieniądze przepuścił, co zrobił, z kim był i gdzie był. Niech się tłumaczy. Problem w tym, że Bóg nie przesłuchuje. Nie przesłuchuje. Nie ma żadnych przesłuchań. Wybiega, raduje się i cieszy. I wszystko zmienia. Bo Bóg się naprawdę cieszy z naszego wysiłku i cieszy się, gdy wracamy. Chrystus pokazuje, jak Ojciec czujnie na nas czeka. Jak On nas wypatruje i każdy, kto zwraca choćby z największej tułaczki, jest tym, który doświadcza, jak Bóg Ojciec na niego czeka. Czeka, aby objawić człowiekowi swoją miłość. I ta subtelność. Miłosierdzie jest niesamowicie subtelne. Zauważcie, że gdy zatrzymaliśmy się przy tej scenie Pana Jezusa z jawnogrzesznicą, to tam, gdy ona zostaje sama z Jezusem, Jezus jej zadaje pytanie, nikt cię nie potępił? On i ona, Jezus pyta, nikt cię nie potępił? Przyznacie, że to jest zaskakujące pytanie, bo to jest tak, jakbym zapytał, jesteście w Bergen? Gdzie jesteście teraz? Bergen? Powiedzą, no co, zwariował? Przecież wie, że jest Bergen. Nikt cię nie potępił? Ale Jezus tym pytaniem pokazuje subtelność grzechu, bo subtelność Boga, bo wie, jak nam jest ciężko się przyznać do grzechu. Wie, jak nam jest ciężko, jest ten stan, kiedy no już jesteśmy teraz obiektywnie widać, że jesteśmy grzeszni, a musimy to wyznać. Musimy to wyznać i On jest tym, który przychodzi i zadaje takie pytanie, żeby ta kobieta mogła ze spokojem przyjąć to miłosierdzie. To jest tak, jak na przykład wchodzicie do pokoju i zauważacie, że wasza koleżanka teraz zagląda do waszej szufladki. I wchodzicie i teraz nie chcecie robić jej przykrości. Mówicie, jaka pogoda? Ona mówi, no będzie padało. Zresztą Bergen pada, także będzie padało.
Nikt cię nie potępił? Subtelność Boga w pokazywaniu tego, jaki On jest darmowy, jaki On jest dobry. I to jest to, kiedy myśmy wczoraj przyszli do konfesjonału, kiedy klęknęliśmy i powiedzieliśmy te nasze grzechy. I co się stało? Natychmiast. Natychmiast. Jezus mówi, idź i nie grzesz więcej. Nie ma mowy. Nie ma pytania, gdzie, kiedy, ile razy, czy będziesz teraz jeszcze chciała grzeszyć. Nie. Nie ma więcej. Idź i nie grzesz. Idź. Ja cię proszę, nie grzesz. A my przesłuchujemy, próbujemy się jakoś dogadywać, żeby ktoś nam argumenty przedstawił, że nas przekona, że to jest nareszcie teraz prawdziwe nawrócenie. Siebie próbujemy przekonać. Nie wiem, czy będę dał radę, czy ja się dam radę poprawić. Idź i nie grzesz. Krótko. Miłosierdzie Ojca. Szybkie, wychodzące naprzeciw. Moi drodzy, jeszcze jedno. Kiedy patrzycie na ten obraz, zobaczcie, Jezus patrzy nam w oczy. Patrzy nam w oczy. Niesamowite spojrzenie Jezusa. Na logo, które zostało ustalone na rok miłosierdzia, jest fantastyczna sprawa z okiem Jezusa. Jezus patrzy nam w oczy. A wiecie, co znaczy spojrzeć w oczy? Kiedy wam ktoś patrzy w oczy, kiedy ktoś patrzy w oczy, to patrzy w serce. Patrzy w serce. Spojrzeć komuś głęboko w oczy, to spojrzeć w serce. Ludzie, którzy tego się boją, patrzą tam po suficie, na ziemię patrzą. To dla mnie zawsze jest zaskakujące, kiedy narzeczeni sobie składają przysięgę i w czasie tej przysięgi małżeńskiej oni sobie nie patrzą w oczy. Ona patrzy tam do góry, a ślubuję ci miłość, a ona a też ci ślubuje. Spojrzenie w oczy. Spojrzenie w oczy to spojrzenie w serce. A trzeba patrzeć w serce. Bo Jezusa nie zobaczy się, jeśli się nie spojrzy Mu w oczy. Patrzmy na Jezusa. Patrzmy na Jezusa, który ukazuje Boże miłosierdzie. Patrzmy na Niego. I patrzmy Mu w oczy, bo patrzeć w oczy Jezusa to znaczy dostrzegać głębię tęsknoty Boga i śpiewać razem z Augustynem fantastyczne słowa. Tęsknotą Boga jest człowiek. Tęsknotą Pana Boga jest człowiek, nie aniołowie. W Psalmie 8 mówimy, kim jest człowiek, że o nim pamiętasz. Postawiłeś go wyżej niż aniołów.
Patrzmy w oczy Jezusa. I ostatnia rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę. Zobaczcie, co Jezus robi z prawą ręką. Co Jezus robi? Błogosławi. Błogosławi. Jak przyjdziesz do Jezusa, to On cię pobłogosławi. Co to znaczy? Powie dobre słowo nad twoim życiem. Benedico znaczy mówić dobre słowo. Mówi dobre słowo nad twoim życiem i chce cię przekonać, że dla Niego się liczysz. Że twoje życie, choćby ci się wydawało nie wiadomo jakie sponiewierane, dla Niego się liczy. On chce błogosławić i to jest ważne. Bo zobaczcie, jak my mało słyszymy słów błogosławieństwa w naszym codziennym życiu. Co słyszymy? Ktoś nam ciągle zwraca uwagę, ktoś się czepia, ktoś narzeka, ktoś ma pretensje. Jezus błogosławi. Błogosławi, bo ma taką jedną potężną nadzieję, że mocą tego błogosławieństwa wreszcie powiemy: kochamy Cię, Boże. Nie chcemy być w nic inni bogaci, tylko w Twoje błogosławieństwo, które jest najpiękniejszym darem Bożego miłosierdzia. W to chcemy być bogaci. Jezus błogosławi. To On jest tym, który pokazuje nam dobroć i zachęca nas, w co naprawdę mamy być bogaci. Moi drodzy bracia i moje kochane siostry, prośmy Boga, żebyśmy byli bogaci w miłosierdzie, jak Ojciec. Dives in misericordia. Deus dives in misericordia. Bóg bogaty w miłosierdzie. Słowo bogaty w języku polskim ma swój źródłosłów od Boga. Bogaty pochodzi od Bóg, ponieważ to On jest najbardziej bogaty. Tak jak w łacinie Deus dives in misericordia. Bóg bogaty w miłosierdzie. Pewnego dnia bardzo bogaty mężczyzna wziął swego syna na wieś, aby mu pokazać, jak żyją biedni ludzie. Spędzili tam kilka dni i kilka nocy na gospodarstwie, gdzie chłopiec mógł zobaczyć zupełnie inne życie niż tym, którym żył w bogatym swoim domu. Kiedy wracali z powrotem ze swojej podróży, ojciec zapytał syna: jak ci się podobała nasza wycieczka? Fantastycznie było, tato, odrzekł chłopiec. I co, już teraz wiesz, jak żyją biedni ludzie? Dopytywał się tata. Tak, już wiem. No to opowiedz mi, czego nauczyłeś się podczas naszej podróży.
Chłopiec zaczął spokojnie. Zobaczyłem, że my mamy jednego psa, a oni cztery. My mamy basen, który sięga do środka naszego ogrodu, a oni mają małą rzeczkę, która nie ma końca. My mamy lampiony, a im całą noc rozświetlają gwiazdy. My mamy patio, a oni mają cały horyzont. My mamy kawałek ziemi, a oni duże pola, których nie jesteśmy w stanie objąć wzrokiem. My mamy służących, którzy nam służą, a oni służą innym. My kupujemy jedzenie, a oni je produkują. Mamy wysokie mury, które nas bronią, a ich chronią przyjaciele. Chłopiec zamilkł i nie mógł wydusić z siebie ani jednego słowa. I za chwilę dodał: tato, dziękuję ci, że pokazałeś mi, jak bardzo jesteśmy biedni. Moi drodzy, trzeba nam ciągle patrzeć na Jezusa, który uczy nas patrzeć oczyma tego, który był Bogiem i człowiekiem, który naprawdę ukochał każdego z nas miłością niesamowitą. I to On nas uczy, w co mamy być bogaci. On nam podpowiada, żebyśmy przestali kalkulować, żebyśmy rozumieli, że miłosierdzie Boga jest darmowe, że jest natychmiastowe, całkowite, że ono nie jest jakimś obrachowaniem z naszego życia, ale jest prawdziwym błogosławieństwem, błogosławieństwem samego Boga nad nami. Dziękujmy za ten piękny dar Boga, dar Jego miłosierdzia. Amen.